Co? Wodę bierzemy?
Tak. Dobry. Też mamy trzydzieści trzy minuty. No to rozpoczęliśmy nową przygodę, czyli spływ rzeką Wieprzą. Mamusia napędza, ja filmuję. Właśnie pan nas zwodował, przeżyliśmy, nie utonęło się. Jest dobrze. No i taki mamy około dwóch godzin takiej przyjemności. Teraz prawym, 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 prawym. Uwaga, no poczosany. Kurde, ała! Dobra. No muszę kończyć, bo muszę tu napęd robić. No i tak się tutaj miło i sympatycznie. Pan mówi, że po deszczu dużo wody, to się dobrze popłynie. O, tu jakiś zakręt ostry, jasny gwint. Prawy, lewy, prawy, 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 deptej, deptej, a czego, czego, o, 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 dobra, nie ma źle. Ratowanie sytuacji, kurwa, żeby nas na tu nie... <laughs> No dobre, to była dramatyczna chwila sfilmowana, proszę Państwa, nie ma źle. A tu baru jadzi, perła jest, ale my płyniemy dalej. A tak się wygląda z tyłu. Uj, musimy płynąć z powrotem. Bo tam nie przepłyniemy. Z powrotem, z powrotem, na cofkę, na cofkę. Kurwa. Odbijaj tam przodem, spróbuj to tam dotknąć. No dobra, to teraz sobie popłyniemy do przodu, to będzie lepiej. Od prawego. Prawy, lewy, prawy, lewy, lewy, lewy i hamulec prawy, no i dobra. <laughs> Vaterland gerettet. Dobra, wybaczcie, co to było, bo długo tego nie było, ale my mieli tu ratunkową sytuację. U nas zachynyło tam kęsi za korzeń.
Fajnie było <laughs> przepływu.
Dobrze.
Pięknie.
No bo tu...
Na prosto, to tak jak płynie chyba będzie dobrze. Ja odbij w lewo, no to, to, tu jakiś korzeń, uwaga, chwila nerwów, dobra, przedał, udało się.
Żeby my nie poszurali.
No i elegancko, i gdzieś tam sobie płyniemy. Oj, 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 oj. O, kruca tego. Pięknie.
Czekaj, to też z tej lewej strony.
Komercja pełna wszędzie. I tak płyniemy. No, że tak powiem, nie wiem jak się to nazywa. Przybicie do brzegu się nam podarzyło. Tam nas wędkarz opierdzielił, że mu ryby płoszymy. No i tu są fotki u Dorotki.
Dobra.
Pożywią, posmatrią. To tam jest, na trawkę tam trzeba. Może by my tam na trawkę zanieśli. Jest przenoska, przenoska. Przenosimy. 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 Dobra. Starczy. Teraz idziemy oglądać fotki u Dorotki. No dobrze, że nas tędy nie puścili. My tam gdzieś w tych pianach będziemy wpadać do wody. Idziemy zobaczyć jeszcze następne fotki u Dorotki.
Takie jest na razie zdjęcie. Idziemy oglądać następne. Poczekaj, nie ciągnij mnie tak. Takie tu mamy schody. Najważniejszy moment całej wyprawy, trzeba tu kurde wsiednąć. Tam się odaleje i tam popłyniemy. Dobra. Dobra. A, wodowanie się powiodło. Uff, było nerwowo. Było nerwowo. A. I startujemy. Ponoć, że ma być już równo. Płyniemy do bagna. I tu się płynie. Ponoć miało być po równym, dobra. Dobra, poczekaj.
Jakiś tu szumi.
Szumi woda, szumi. Szumi jawór, szumi. Teraz gdzie tu przepłynąć? Jasny gwint. Tu będzie fajnie. Ho, ho. Środkiem wla. Pod mostem. Jak to pod mostem bywało? Uwaga. Tydy. Jezus Maria, z mojej strony. Dzień dobry, kurde, przepraszamy za hałasy, ale miało być tak pięknie. Jasny gwint.
Fajnie.
No.
No.
Ja bym tak zrobił. Moment, bo tu sprawy techniczne. Musimy tutaj wymyślić, bo jest piękne, piękno zawali, zawa, za, zawali rzeka. A to musimy chyba prawą stroną minąć.
No to nie wiem.
No tak, no.
Tam są szuwary?
Nie, jedź na lewo, tam pod gdzie wyżej. Gdzie się tu zmieszczymy?
O, a było nerwowo. No pomału, pomału, patrzcie co.
Się zahaczyło.
No to się co. Ale udało się. Nie wiem, jak to tam wyjdzie na filmie, chyba dość rozpaczliwie. Że takie coś my musieli ominąć. Tu jedynie ubotem by my to przepłynęli.
Następne, ale...
Ten tam po tamtym moście, a my teraz będziemy płynąć pod mostem. Czyli jak na dobrym bikepackingu kończy się pod mostem. Tu jest przystań, taki domek sobie. Tu jest jakieś drzewo wywalone. A my pod mostem drogowym. To teraz chyba bardziej prawą stroną, nie?
No.
Bo tam są krzuki. No ale według śladów to tu woda też potrafi płynąć wyżej.
No ile? Pół metra weszło?
Nie, nie. Nie.
sześćdziesiąt centymetrów? A to nie na metr.
No. Nie. Kurde no. No to nam chyba coś się nie udało.
No ja nie dała rady już. A ty coś <laughs> filmujesz.
No ja filmuję. No to mamy niespodzianka.
No mądry.
Było spotkanie z przyrodą.
Ja wiem, że ja to ja mam dzisiaj ćwiczenia u Tomka.
No to jedziesz. Masz teraz taki, nie wiem, na klatę.
Na klatę i ręce. Obwodówka. Dwie stacje.
No teraz coś. I teraz już tu jest spokojnie, panowie. Proszę Państwa. Uuu.
I kolizja z brzegiem. Dobra. A tam chodzą kury. Dwie. I przyjechał transport po nasz kajaczek.